Hej, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Total War Warhammer. Witajcie, moi drodzy. Dobrze, słuchajcie, ostatnio udało nam się zniszczyć Volksgrad, a więc jedno z miast należących do Kislewu. Bardzo ładnie zresztą. I nie wiem, czy teraz nie będziemy musieli się skierować tutaj na północ, ponieważ tutaj nasi sojusznicy dosyć mocno po dupie dostają.
You need a
Oj, mają tutaj trolle chaosu już, no no.
I'll have this
Mocno idą do przodu nasi koledzy. No ja na razie tutaj staram się jakoś osiągnąć podwyższony poziom rozwoju naszej hordy, ale nie idzie mi to zbyt łatwo. Dobra, kończmy turę, lećmy dalej. Zobaczmy, co zrobią nasi przeciwnicy. Ale sporo tu jest tych nacji, naprawdę ogromne ilości. Dobra, znowu się zmieniły wiatry magii. Ale to dobrze. Dobra, słuchajcie, musimy tutaj ruszać naszym na pomoc,
Don't think so.
bo to się może dla nas źle skończyć. Tutaj są krasnoludy. Mają kuszników, cholercia. Zobaczmy sobie. Pancerz 85.
There'll be a reckoning.
No tak, nasi tutaj mają pancerz 100, ale ci na przykład mają tylko pancerz 15.
Be gone.
No i mają dużo lepsze jednostki od naszych.
Spirit of
No nic. Nic na to nie poradzę, moi drodzy. Okej, lećmy dalej w takim razie. Przeciwnik podciąga kolejne siły. Zdecydował się uderzyć na nas. Dobra, na razie odwrót, moi drodzy. Zajęli to. Cholercia. Z tymi tutaj trzeba się uporać.
Be gone.
I am the chosen of the gods.
Dobra, cofnąć się tutaj.
Dobra, uwaga moi drodzy, mamy... Znaczy tak, możemy w końcu zacząć tutaj tworzyć. Opuszczeni. A nie, to mnie mało interesuje. Bardziej interesuje mnie to, mianowicie, bo od tego bardzo wiele zależy. Dobra, na razie nic nie zrobię. Lećmy dalej. Zobaczymy, co te krasnoludy zrobią. Zajęły tą prowincję. Idą na nas, idą. Dwie ich ogromne armie. Cisną prosto na mnie. My się spróbujemy jeszcze bardziej wycofać. Ten zwątpił koleś. A więc mamy już teraz przeciwko sobie tylko jedną armię krasnoludów.
The Eye of Sherian has already told me your offer, but I will hear it from your lips all the same.
O co chodzi? O, ci są traktat pokojowy. Norska. No dobra. Jestem za. No, zawsze jednego wroga mniej.
Despoilers!
Dobra. My już mamy tutaj prawie uzupełnione siły.
Do you take me for a wazzock?
Sherian's eye guides me.
Dobra, słuchajcie. Okej, to mamy. Nie no, róbcie to tutaj.
Agreed.
No, budować, budować. Dobra, my sobie będziemy pracować dalej. Dobra, grasanci z większym doświadczeniem. Weźmy sobie to. Jestem ciekaw, czy ruszą dalej. Nie, co zawrócili. I dobrze. Dali nam czas na wzmocnienie naszych sił. Potrzebujemy parę tur dosłownie. Dobra, to mamy. Dobra, to potem będziemy mogli to rozbudować. Okej, wojownicy chaosu z wielką bronią, z halabardami oraz wzniosły bohater, cokolwiek to jest. Dobra, mniejsza z tym. Teraz tak, przede wszystkim tworzymy tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Dobra. Nie mówcie, że nie mogę. A, bo posiadam maksymalną ilość jednostek. Dobra, w takim razie tak. Nie to. Tych wykopać.
Tych jednych też wykopać. Dobra, maksymalnie po 3 jednostki na turę będziemy sobie wymieniać. Tak to będziemy robić. Dobra, na razie zostawmy to tak, jak to jest. Co my tu potem mamy? Wybrańcy z halabardami, wybrańcy z wielką bronią. No i bardzo ładnie. Co byśmy tu mogli? Te rydwany. Kielne działo, rydwany. Te rydwany to jest dobra rzecz. Wzgórza ostrzy. Ja wiem, że muszę to ulepszyć, ale spokojnie. A, to mamy potem smocze ogry. I szagot smoczych ogrów. Szagoci to byli bardzo stare smocze ogry, bardzo doświadczone. Dużo groźniejsze od podstawowych. Dobra, lećmy dalej. No słuchajcie, początek może troszkę się przedłuża, ale nic na to nie poradzę. Przeciwnicy nas tu strasznie cisną. Tutaj nasi sprzymierzeńcy no troszkę mnie zawiedli. Ale no powoli myślę, że zaczniemy się zaraz odkuwać. Dobra, teraz tak, te jednostki wywalamy. Ok. Teraz tak, jak wyglądają ich statystyki? Marnie. Powiem szczerze, marnie. A więc tych też wymienimy. No stać mnie, więc czemu nie miałbym tego zrobić? Chociaż zobaczymy, jak teraz będą wyglądać nasze finanse, bo jednak utrzymanie tej armii trochę kosztuje. No i zobaczymy, no. Kurde, nie będzie łatwo tutaj. Bez dwóch zdań. Trzeba tych krasnoludy tutaj utemperować.
The Eye of Sheriam has already told me your offer, but I will hear it from your lips all the same.
Dobra, co wy chcecie? Też traktat pokojowy, no dobra. Na razie muszę się uporać z tymi. Dobra, kolejna zmiana wiatrów. Rozwój hordy przez 3 tury. A. No dobra. Ilość hordy nam zmalała. Dobrze, moi drodzy. Myślę sobie, że teraz czas uderzyć na krasnoludy. Ile kosztuje utrzymanie takiego jednego? 65 tylko.
Wiesz co, ciebie wykopmy. Bo ty i tak jesteś tylko jeden. I jednych tych też wykopmy. Tak to zróbmy.
The gods deny such action.
Nic tutaj nic nie zrobię.
It is decreed by me.
Dobra, lećmy dalej. Kurde, mocno tutaj teraz pojechałem. Nie wiem, czy dobrze zrobiłem, rozwiązując tego czempiona, czy jak on się tam nazywał. Ale potrzebuję hajsu. A to jest tylko jeden żołnierz. Owszem, może i potężny, i na koniu, ale
The gods direct me!
no bez przesady. Oni tu chyba nic nie mają. Dobra, tu ich armia podeszła, naszych sojuszników. No i słuchajcie, znowu spróbujcie zająć tą prowincję, więc będziemy mogli tutaj od razu uzupełniać swoje straty. Ścieżka zablokowana. No dobra, wiem o tym.
There'll be a reckoning.
Lećmy dalej. Strasznie szybko tutaj te tury lecą. Coś strasznego po prostu. Zmiana wiatrów magii. Zerwy oddziały typu kawaleria walcząca w zwarciu. Pierdzielicie tam. Uderzać mnie na nich. Oni tu teraz nic nie mają, słuchajcie, są bezbronni niemal. Co oni tu mają? Górników? Wysoka skuteczność przeciwko bramom. <laughs> Stare zrzędy. <laughs> Długobrodzi. O, i mogą być groźni dla nas. Myślę, że jednak damy sobie z nimi radę. Dobra, słuchajcie, nie traćmy czasu, ruszajmy do szturmu. Dobrze, moi drodzy. Oczywiście znowu napierdziela śniegiem, także to jest jakiś szok. Rozpocznijmy rozstawianie naszej armii. No, słuchajcie, w końcu żeśmy się pozbyli tych baranów. Oczywiście tak mówię na oddziały tych całych, jak oni się nazywali, grasantów. Tu jeden oddział nam ich został. A więc myślę, że już teraz będzie spokój i w końcu będziemy mogli odnosić jakieś tutaj zwycięstwa. Przynajmniej na tyle, na ile jesteśmy na to ich godni. Jeszcze w kawalerii trzeba byłoby zrobić porządeczek. Czekam na rycerzy chaosu, bo to dopiero wtedy zacznie się jazda. Dobra. Bierzmy się za nich. Dobra, zróbmy to sobie tak. Podchodzimy, panowie.
No i w końcu mamy porządny ekwipunek. Nasi żołnierze mają. Są w stanie naprawdę zrobić krzywdę naszym wrogom. Dobra. Kawaleria okrążać powoli naszych przeciwników. To są krasnoludy, no. Nacieramy, panowie, nacieramy. Zróbmy im krzywdę. Kurde, te pomioty są straszne. Naprawdę. Są tak paskudni, że aż piękni. Dobra, przeciwnik rozpoczął ostrzał naszych pozycji, a więc zróbmy to sobie tak. Wy rozstawcie się tu. Wy uderzcie tutaj. Teraz tak. Wy. Brać na cel tych. Wy tu. Wy tu. A wy tu. A ty im pięknie tutaj przypierdziel zaklęciem. Dobra, niech się nie czują za silni. Poszło. Kula ognia. Wow, nieźle. Teraz tych tutaj. Ta jest. Ostrzeliwać skubańców. Ta jest. Nacierać. Tu. Ta jest. Zrobić im tu krzywdę. Jeszcze my tutaj sobie uderzymy na nich. Proszę bardzo.
I have the toss. Destroy
Nobles, pestilence, Lord, undivided. Each their souls.
To jest rzeźnia. Ma się tu odbywać. To jest kawaleria. Pięknie. Teraz nasze pieski jeszcze.
This is the greatest raid! You'll see, the gods will reward us!
No.
Face off! I know murder demanded!
I pięknie.
Get out the way, Darwin. We must.
Są bez szans. Zwycięstwo, moi drodzy. Przeciwnik się poddał. Tak więc zakończmy bitwę. No i pięknie, słuchajcie. Zdecydowane zwycięstwo. Siły wroga zostały rozbite. Dobra, to niszczymy. Zdecydowanie. O, jakiś kielich chaosu dostałem. Jakaś fajna rzecz zapewne. A poziomu nie mam, co prawda. Pancerz przeznaczenia. No idzie to, idzie to, słuchajcie. Dobra, wszystko pięknie, ładnie tutaj się... Aha, dobra, oni tutaj odbudowali to miasto, które zostało tutaj zniszczone przez nas. Dlatego dobra, my musimy teraz tutaj troszeczkę zawrócić. No i tyle. Dobrze, słuchajcie, a więc zakończmy turę. Pięknie, pięknie. No, musimy teraz tutaj się skupić na obronie tej granicy tutaj. Dobra, uzupełniamy straty. Tyle dobrego. Spaczenie chaosu. Dobra, rośnie. Nam pięknie. Tutaj też rośnie. Jest 20% tutaj. Chyba było więcej jeszcze niedawno, ale... No dobra, mniejsza z tym.
I tu walczą ze sobą. Z Imperium. Ktoś tu się tłucze. No nic, lećmy dalej. Te ziemie tutaj zostały zajęte przez naszych sojuszników ponownie. Co my tu mamy? Skupienie na jeździe. Tam. Mnogie dary mutacyjne. Otrzymał 1000 punktów doświadczenia. Ładnie.
You dare?
I ma awans. Ho, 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 ho. Wspaniale. Czas trwania oblężenia miast będzie zmniejszone. Koszt werbunku minus 3. Zmniejszenie. Co by tu wybrać? Premia do szarży. Pancerz. Co my tutaj mamy? Miecze chaosu. A, to jest dla rycerzy chaosu. Ok, to potrzebujemy 9. poziom, aby to mieć. Mam mieć wierzchowca naszego. To już za niedługo w sumie. Dobra, weźmy sobie może na razie to. Tak to zróbmy. To byśmy mogli tutaj rozbudować, patrzcie. 1500. No dobra, zróbmy to. Ok. Skanorangę. Pięknie. Dobrze, lećmy dalej. Lećmy dalej. Tutaj się wojna nie kończy. Co oni tutaj kombinują? Dobra, to mamy rozbudowane. W takim razie na razie ruszajmy dalej. Teraz tak, co ja tu mogę rekrutować za oddziały? No na razie nie mogę. A, tryb obozu. A teraz nie przejdę w tryb obozu.
There'll be a reckoning!
Ale ładnie. Hajs nam, znaczy zmniejszyły się koszty utrzymania armii, dzięki temu lepiej zarabiamy teraz. Ja tu muszę ponownie uderzyć. Tak to wygląda. Ci tutaj oblegają to?
Zimowy stos. Czekajcie, tutaj jest jeszcze jedno miejsce zostało zniszczone, tylko pytanie przez kogo? Raczej nie przeze mnie. Prowincje. Znane frakcje. Wydarzenia. Dobra, to żeśmy sobie tutaj zbudowali. Okej, no nic, no. Lećmy dalej, no. Z kolejną turą. O, tam chyba jakaś bitwa ma miejsce. Dobra, kolejna zmiana wiatrów. Dobrze. Co oni tu mają za siły? Nic nie mają. Więc zróbmy sobie tutaj wypad. Uderzmy tutaj na nich. A jednak mają tutaj to sporo. Tu mają tych rejterów i inne dziadostwa. Szermierze, włócznicy. Dobrze, moi drodzy, dobrze, moi drodzy. No nic, myślę sobie, że tą bitwę stoczymy sobie już w następnym odcinku. A tymczasem, no cóż, moi drodzy, mam nadzieję, że ten materiał wam się podobał. Dziękuję wam za wszystkie wasze komentarze, oceny oraz subskrypcje. Nie zapominajcie o playlistach w prawym górnym rogu. No i cóż, na razie, cześć, czołem, ciao, do następnego.